Jak rozpoznać, że jesteś w takim związku kwantowym? Przy spotkaniu tej drugiej osoby właśnie czujesz się tak, że wróciłam do domu, ale druga osoba uaktywnia w tobie takie bardzo głębokie procesy wewnętrzne. Jednocześnie ogromną euforię, ale też dużo kryzysów. Także masz poczucie czasami, że masz schizofrenię, która nie jest schizofrenią. Jest ogromna euforia i ogromne kryzysy. Bardzo ważne jest, żeby przejść tą lekcję w taki sposób, żeby nie uzależniać swojego rozwoju duchowego od obecności tej osoby, że w sensie, jeżeli ciebie nie ma, to ja umrę. To nie jest ta droga, tak? Że ta osoba jest, żeby cię wspierać, wspieracie się nawzajem, bo to zawsze z dwóch stron jest. Ale ta osoba przychodzi cię obudzić. Ona od razu, jak się poznajecie, ona od razu widzi, kim ty jesteś. Ona cię rozpoznaje. Ona widzi wszystkie twoje potencjały, wszystkie twoje cienie, twoje blaski. Ty nie musisz nic mówić. Ona to po prostu czuje i ona to wie.